Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi, a przed wami kolejny odcinek z Hurtworld. Tak, deweloperzy ogólnie zapowiedzieli, że w piątek będzie update, teraz piątek, czyli za 2 dni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś w końcu będzie, bo od 8 miesięcy nie mieliśmy kompletnie nic, oprócz takich małych bugfixów. Ale dobra, przejdziemy zatem do odcinka. Jak widzieliście po tytule, do naszej gry zostały dodane szkło, oczywiście jeśli sobie tego moda ściągniemy, ale mam nadzieję, że na serwerach też on się pojawi. Także tutaj mamy, jak widzicie, ściany i materiał, który został dodany, właśnie jest to szkło. Jeszcze nie ma tutaj żadnej ciekawej tej, no, grafiki, ale może kiedyś dodadzą. Na razie wam pokażę wszystkie. A, jeszcze jedna rzecz. Creative Mode 1, dobra. Teraz możemy budować. Zbudujemy sobie takich kilka, żeby to porównać w miarę. Dobra, może być. I teraz tak, jak widzicie, szkło się robi z 10 pyłu diamentowego, co jest, myślę, nawet spoko, bo ten pył nie miał tak naprawdę żadnego wykorzystania. Jak widzicie, tu już mamy nasze szkło. No i powiem wam szczerze, że wygląda całkiem fajnie. Nawet bardzo fajnie. Zrobimy sobie taki pierwszy domek ze szkła. No, powiem szczerze, że wygląda super. Będzie można z tego naprawdę fajne budowle robić. Jakiś tam przykład, zbudujemy sobie jakąś taką podstawową za chwilę. Dobra, sprawdźmy sobie teraz resztę rzeczy. Aha, mamy też jeszcze średnie ścianki. Sobie zbudujemy tutaj. I mamy też najmniejsze ścianki. Co jest fajne, bo możemy dużo rzeczy z tym robić. Takie sobie okienka dodawać gdzieś, żeby móc patrzeć po prostu przez te okna. Bez potrzeby zostawienia dziury takiej, że ktoś nam może wejść. Tam nikt nie wejdzie, możemy sobie normalnie popatrzeć. Co jest super. Dobra, i jeszcze tam widziałem, że nam zostały okna. Tak jest, mamy okna. I takie okno jedno kosztuje 100 pyłu aż, więc w sumie dużo. Zrobimy sobie tutaj to. Czyli bardziej się opłaca zrobić to niż to, ale za chwilę sprawdzimy, jak to sobie wyjdzie. O, aha, bo te możemy otwierać, no tak. Czyli nie dość, że mamy szklane, to jeszcze sobie możemy otworzyć. No powiem szczerze, że super sprawa. Nie spodziewałem się, że coś takiego w ogóle zostanie dodane. Chyba tylko od środka, nie? Czy nie możemy? Dobra, wejdę tutaj drabiną. Za chwilę sprawdzimy. Nie tą stroną. Nie, tych jednak nie można otwierać. Te można otwierać, te zwykłe, a tych nie można. One po prostu są... No tylko inaczej wyglądają, bo są takie podłużne. Fajna sprawa. To mi się podoba. Zobaczymy, czy jeszcze coś tu zostało. Nie, to tylko te trzy rzeczy. A raczej cztery. Także zobaczcie sobie, tak to się właśnie prezentuje. Możemy sobie zrobić taki podstawowy domek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Taki zwykły domeczek sobie zrobimy. Dobra, powiedzmy, że dwupiętrowy.
Może jakiś taki, o. Sobie zrobimy wejście. Żelazny? Nie, zrobimy drewniany, żeby ładnie wyglądał. O, mam pomysł. W sumie nie, dobra, to zrobimy na drugim piętrze. Tu zrobimy sobie normalne. Tutaj można jakieś tam drzwi zrobić. Zobaczymy sobie, jak taki domek będzie wyglądał po prostu już skończony. Dobra, to poproszę. Teraz tak, to sobie zrobimy drugie piętro, więc normalnie... A właśnie, jeszcze podłogi. Jeszcze podłogi są szklane, to też sobie za chwilę sprawdzimy. A można sobie nawet tutaj dodać. Czyli 5 nowych rzeczy zostało to dodane. Mamy jeszcze podłogi. No, podłogi są super. Jak na przykład będziemy mieli domek, to możemy sobie patrzeć, co mamy wyżej. Ekstra sprawa. Dobra. Tu sobie zrobimy takie przejście na to drugie piętro. Można sobie zrobić w ogóle cały taki szklany dom z tego. Teraz tak widzę. Można sobie na przykład tutaj wziąć ten duży. O, na rogi. O, a tutaj na przykład zrobimy coś takiego. O, weźmiemy małe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Taki nowoczesny domek z tego można zrobić. Myślę, że będzie spoko to wyglądało. Teraz właśnie to. O. I potem znowu drewno. Zobaczymy, jak to będzie. Szkoda, że tylko to się na przykład nie stakuje tak. Chodzi mi o to, żeby to się tak zlewało, ale może kiedyś to poprawią. Dobra, teraz sprawdźmy jeszcze tutaj, o. No, powiem szczerze, że wygląda to fajnie. Tutaj na przykład możemy dodać jeszcze ten średni, o, coś takiego. I teraz normalnie to zabudować znowu sobie szkłem. Czemu by nie? Będziemy mieli szklany dach. Super. No, mi się to mega podoba. Oczywiście nie zapomnijcie napisać w komentarzu, czy wam się ten mod podoba. No i czy... I możecie zostawić też łapkę w górę. Dobra, no powiem szczerze, że jest fajnie. Zobaczymy sobie, jak to wygląda z zewnątrz. Taki domeczek. A E, nie F. No. Spoko, tylko na dole bym jeszcze dał szyby. Dla mnie git. Dla mnie git. Naprawdę fajnie się to prezentuje. Tak nowocześnie. Jeszcze można by jakoś z kamieniem to zrobić. No, powiem szczerze, że fajnie, fajnie. Modzik mi się podoba. Dobra. Także to by było wszystko na ten odcinek. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, zasubskrybować mojego kanału, jak jesteście nowi. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!